Dobra. Hej kochani, dzisiaj przychodzę do Was z nowym pudełkiem Joybox. Jak zwykle troszeczkę opóźnione, no ale wiecie, warunki są jakie są. Nie mogę teraz domknąć już tak ładnie tego pudełka, jak ono do mnie przyszło, ale wygląda tak. Co do opakowania, może nie mój styl, bo ja tak zaczerwieniem nie przepadam. Ale no ogólnie nie można powiedzieć, że jest brzydkie. Ale liczy się zawartość, liczy się wnętrze, a tutaj wnętrze jest naprawdę świetne. Czekajcie, muszę się trochę usiąść lepiej. O, ops. I pierwsze co to mamy z Yankee Candle taki zapach do auta, ale ja go zużyję sobie do, do szafy. I to jest coconut. Ej, nie wiem co tu jest. Ale no, no fajnie, ogólnie super. Takie rzeczy nie są tanie, więc... Aha, to można chyba sobie... Mm, no ładnie, taki kokosowy. Fajny. Więc coś takiego sobie później wykorzystam w szafie, jak już będę miała szafę. No i super, że Yankee Candle, no fajna marka. Często się Yankee Candle pojawia w pudełeczkach. Dalej z firmy Kneipp, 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 nie wiem jak to się opowiada. To jest lawendowa sól do kąpieli, więc już się nie mogę doczekać kąpieli. Może dzisiaj wieczorem sobie zrobimy, gdy wrócimy z naszej kolejnej randki. Ostatnio po ślubie <laughs> chodzimy na tyle randek, że masakra. Kryształki do kąpieli prowansalskie, sny lawendowe. No proszę. Nawet taka duża, powiem Wam, że jest ta saszetka, więc fajnie sobie będzie przetestować. No i tu już przechodzimy do konkretów. Lash Volu... Lash Volution. Coś takiego. I to jest preparat, który ma nam przyspieszyć wzrost rzęs, wydłużyć jest coś jak wiecie, Revitalash i te wszystkie inne. Spróbuję znaleźć sobie skład. Revitalash to jest tylko taki ziołowy, bo tutaj widzę, że dosyć dużo jest y, ziołowych y, ekstraktów. Ale to muszę sobie dokładnie przejrzeć, bo wiecie, tak na szybko nie chcę Was wprowadzać. I proszę, i to robi Green Pharmacy, nawet nie wiedziałam. Więc super, na pewno sobie przetestuję, zobaczymy jak działa. I tutaj kolejne bardzo fajne rzeczy. Masełko z Indigo. Ja już mam jedno takie masełko i to jest coś fantastycznego. Ale jak dla mnie właśnie na teraz, bo po pierwsze konsystencja tego masła to możecie użyć do ciała, do skórek, do paznokci, do wszystkiego. I te ich zapachy na zimę jak najbardziej. Tylko no aplikacja, bo to jest takie prawdziwe, prawdziwe, wiecie, masło. Więc to nie jest takie hop siup ani takie łatwe, trzeba to rozprowadzić. Dosyć mocno się to tłuści, świeci, więc dla mnie raczej, raczej na noc, chyba że na, do dłoni, bo wtedy dłonie jak najbardziej e, można sobie tym posmarować w ciągu dnia, żeby zregenerować, ale na noc te masełka są świetne. I tutaj akurat mam zapach sugar, pop sugar.
Coś cudownego, ale taki dosyć słodki. I te zapachy raczej są takie słodkie wszystkie, więc tutaj zależy, co kto lubi, ale jak dla mnie to jest naprawdę fantastyczny produkt. Super są te produkty z, z tego Indigo. Dalej z firmy Mincer, Mincer. Tutaj mam jakieś serum oil free, o proszę, zaraz je muszę zacząć sobie używać od dzisiaj. Serum z witaminą C. Bardzo fajny produkt po lecie, na taką porę roku jak teraz jest jak najbardziej. Właśnie to mi się tak mega podoba w Joyboxie, że oni te kosmetyki mają tak przemyślane, że oni Wam nie włożą kwasu, nie włożą Wam czegoś takiego latem. Naprawdę super. To jest ekstra. No i jak najbardziej fajnie sobie przetestujemy. Dosyć duże stężenie tej witaminy C, bez, beztłuszczowo, więc będziemy próbować, zobaczymy, jak się sprawdzi. Dwa kosmetyki z wianka. Wianek też się często tu pojawia, ale to jest super okazja na przetestowanie tego. I to jest chyba jakaś nowość z tego, znaczy na pewno to, to nie wiem, czy jest nowością. Wianek normalizujący tonik wcierka do skóry głowy, on jest raczej taka do włosów przetłuszczających się. No i jak wiemy, niestety zimą pod czapkami różnie to bywa. Te włosy się szybciej przetłuszczają, a znowu końce są przesuszone. No i mamy coś na przesuszone końce. I powiedzcie mi, że to nie jest przemyślane. To już jest któreś pudełko z rzędu moje i ja widzę, że to naprawdę jest spoko. Więc tutaj coś na przetłuszczającą się skórę głowy i coś do nawilżania końcówek, olejek do włosów odżywczy do każdego rodzaju włosów. I to, jak to pachnie, to jest w ogóle bajka. Skład jest fantastyczny, po prostu tyle mogę powiedzieć o składzie tego, tego preparatu. I ja nie mam zamiaru używać go tylko do włosów, mam zamiar go używać do całego ciała i spokojnie można go używać do ciała. A zapach to jest coś słodkiego. Nie wiem, nie wiem co, ale jakieś cukierki. Kojarzę ten zapach, ja już go gdzieś czułam, ale jakimiś takimi cukierkami, czymś, no coś cudownego ten zapach i właśnie mam go zamiar używać sobie jak najbardziej do całego ciała. Całe pudełko, jak widzicie, głównie produkty, znaczy wszystkie produkty są produktami pełnowymiarowymi, więc super, ja to bardzo lubię. Jeszcze tu jest jakaś e, zniżka, wiecie? Jest piętnaście procent rabatu na ten Lash Volution. Wykonaj trzy proste kroki. Wejdź na stronę, wybierz ilość produktów, wpisz kod rabatowy. Kod rabatowy to jest piętnaście procent, a jest nim e, Joy. Więc jeżeli chcecie sobie zakupić to na hasło Joy do końca roku, macie aktywne piętnaście procent rabatu. Nie wiem, e, ja może niedługo zacznę stosować, to bym Wam powiedziała, jak to się sprawdza. Dajcie znać, czy Wam się Joybox podobał. Jak dla mnie znowu Joybox na wielkie sześć z plusem. Jeszcze nigdy mnie te pudełka nie zawiodły i myślę, że tak będzie zawsze. Dajcie znać, co sądzicie. Pa, pa!